Cześć, tutaj Patryk z kanału Dwóch i Pół Robaka. A dziś na tapecie coś dla fanów drapieżnika. Limitowane jerki od Westina, ciekawe kolory, nowa akcja i klasyczne pytanie, czy ryba to kupi? Moim zdaniem zdecydowanie kupi. Mm, po, teraz przedstawię Wam mm, poszczególne edycje jerków, które wyszły w tym roku, ale nie tylko. E, omówię je pokrótce i powiem, co mi się w nich podoba. Minusów raczej nie zauważam. E, może zaczniemy od e, edy- tegorocznej edycji halloweenowej. Wyszły w tym roku trzy. Moim zdaniem bardzo łowne, bardzo skuteczne. Są one w wersji suspending dwanaście centymetrów, pięćdziesiąt trzy gramy. Eee, przedstawiają się następująco. Są wyposażone w kotwicę B K K, czyli te mocniejsze, teoretycznie wabiące ryby w pomarańczowym kolorze. Moim zdaniem bardzo, bardzo łowne, ale to czy rzeczywiście coś złowią, czas pokaże. Na pewno będziemy to relacjonować w przyszłym sezonie na naszym kanale. Kolejne przedstawię, mm, przedstawię tegoroczną edycję świąteczną. Jest ich sześć. Udało mi się kupić wszystkie, chociaż też nie było łatwo, ale e, przedstawiam je właśnie tutaj. E, moim zdaniem najbardziej łowne będą te najbardziej e, przypominające rybę, czyli te dwa u dołu, ale mm, i te zielone też wydają się atrakcyjne. E, następne będą e, tegoroczne wielkanocne. E, niestety nie udało mi się wszystkich kupić i też dwa straciłem w zaczepie, ale po, pokazuję to, co, to, co mi zostało i to, co, to, co mam. Jerki też dzięki swojej unikatowej pracy wabią bardzo dużo ryb. W krótkiej pauzie bardzo przypominają zranioną rybę. Świetnie sprawdzają się na płytkich zatokach, blatach, w pobliżu trzcin. To bardzo dobra przynęta zarówno na aktywne, jak i ostrożne szczupaki, czyli wiosna, maj, jesień. To będą, myślę, bardzo, bardzo dobre przynęty. I ostatnie pokażę zeszłoroczne, halloweenowe od typa od ryb. Były dostępne tylko w jednym sklepie wędkarskim. Udało mi się je kupić w jednym z boksów. Złowiłem na nie kilka szczupaków, bez jakichś większych okazów, ale, ale też mi się sprawdzały. I, i ogólnie rzecz biorąc, są to przynęty, które zawsze goszczą w mojej torbie, zawsze ich używam. Sprawdzały się dużo lepiej niż jerki innych firm.
Głównie ze względu na swoją pracę. Myślę, że szczupaki w nie atakowały. Świetnie sprawdzały się też w tym roku właśnie kolory naturalne. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym sezonie. Czas pokaże. Na pewno, na pewno będziemy relacjonować to na naszym kanale. To tyle. Dzięki, cześć.